Kochani, witajcie na kanale Polka w De. Dzisiaj pokażę Wam mój codzienny makijaż. Zaczynam od bazy z Ingrid Makeup Base, baza pod makijaż wygładzająco rozświetlająca. Rozprowadzam ją gąbką zakupioną w Demie za około 3 euro. Następnie nakładam Fluid Lirene Glam & Matte Duo Effect, fluid matująco rozświetlający numer 2, kolor naturalny. Teraz nakładam sypki puder firmy My Secret. Jest to puder transparentny, sam dopasowuję kolor do cery. Następnie bronzer firmy Kobo, kolor Nubian Desert 311. Teraz cienie do powiek firmy Manhattan Intense Effect, kolor Dusky Pink 32M. Teraz nakładam tusz do rzęs. Na koniec różowa pomadka z Avonu. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam na mój kanał.